A kobieta, no to jak to wiedzą, no to wtedy nie spierdolić. A się przechadzać może po wsiach, po polach, zobaczyć sąsiadów, którzy wiedzą, w blokach łatwiej się ukryć, w hotelach, w pracy, w restauracjach. Liczą nieraz takie na to, że są nowi goście, nowi goście, ten się nie dowie, nowi goście i to jest zła, bo potem nie przychodzą, nie wracają ci sami, albo wracają z pomsty. One, że to takie tam gra i, i to głupie, że, bo niektórzy nie czytają, cała prawda. Właściciel powinien interesu sprawdzać, pilnować odczuciem, pilnować i wnioskować po chrześcijańsku i wtedy jest stanowienie interesu postępowe, progresywne, mile widziane w chrześcijańskim świecie. Z nagrywką, z podsłuchem, oficjalnie podpisane przez każdego pracownika, na każdym miejscu pracy. I do oglądu przez miesiąc, jak mam nadzieję, czy no, przez miesiąc co najmniej. I spotkania co tydzień, cała firma, ekipa. Konflikty, załatwiam sprawa i podpisanie, że to było i another chapter, że później nie było jak coś i nauka, że trzeba komunikować, bo później idziemy dalej. Jak coś nie będzie, to będzie zła umysłowa, psychiczna i niepostępowo dla firmy, dla rodzin, dla swojego stanu psychicznego. Amen. Żeby było postępowi. No to kobieta może po wsiach chodzić, po polach i myśleć, zerkać, która to wie, wyczaja, co tam wyczyniam, czyniam, czara i takie tam manipulacja. Zajumać może komuś w jakiś dziwny, dajmy na to, umysł. Ktoś się dziwi, snów nie ma. Śnił, spał, a nagle się obudził i coś niepokoi, że coś nie daje spokoju. Kobieta może polegać na stary obyczaj, nie tylko dobra motywacja, tylko że u starszych jaka to motywacja, że młody siedzi sam. Któraś wstęka, coś tam się modli, że siedzi sama, palcuwa może, czy, czy że ma potrzebę na męża, na faceta i czuje tam takie omana. Która se na tym może korzystać i obudzić na przykład, o, że obudzi tak, jakoś czary, mary, srary. Zabiera coś, umyślenie, wspominka, człowiek się dziwi, że jedni też. Najpierw się szuka w dieta, w problemach dieta, stąd ta na kody fejrewilowe dożywienie. Potem patrzy, myśli sobie, jak się dożywiam dobrze, prowadzę zdrowy styl życia, no to już wiem, nauczony, jeszcze stymulacja fizyczna niezachwiana, to jeszcze patrzę, że pod tym kątem, ale wyczuwając już też nauczony i mając odniesienie do pamięci, do miejsca, czasu i różnych warunków, że to jednak coś takiego i to mnie tam apeluje, informuje moja intuicja rozwijana, że właśnie coś takiego ktoś, któraś zastosowała. I że zastosowała, że Jumana i nagle słysząc, że ma dostęp do moich myśli, w sensie nie do myśli, dostęp do manipulacji, ale próby wcześniej manipulowane to jakoś też poznać w kościele chcemy, bo takie robili podszepty ludziom do psycha na halunach osłabieni, traktując za zombie i śmiejąc się z tego, nie daj Boże, i w ogóle bawiąc się to złe.
No i wtedy, że korygacja i ku przyznaniu się, rozpoznaniu, żeby takie coś rozpoznać, żeby nikt tego nie podejmował, żeby wiedzieli jak, co i z czym, żeby się ustrzec i żeby w ogóle, a rozpoznanie to zerwana zasłona, a kobieta nawijając i że szybciej, tak jak w Dublinie też, to było diagnozowane tyle razy, że jak ktoś uśni, to przemienia się do myślenia, w jakiś sposób juma, myślenia, dzieci ucząc kształcąc na jumaków, co potem i rzekomo mieliby do firm wybyć jakieś i rzekomo miałoby się powodzić w jumanie informacji, co prezesi to tylko do ucięcia głów, upierdolenia kutasów i tak trzeba mówić, dać do myślenia, bo głowa głową można zostawić, a kutasa uciąć i nie ma żadna radocha za życia. A pracować trzeba, żeby odpracować głową swoją, nie? I kobieta se myśli. Zajumała. Juma innym się dowiedziały. Może współgra z innymi, <clears throat> myśli manipuluje, może jakoś skłoni, obiecuje, że tu skłoni faceta, jakoś tylko rozpozna w czym dobry i takie tam. Potem, że dla siebie. Potem myślą, no ma jednego. Po co miałby to czynić teraz, trzymać dla siebie? Jak długo to trwa? Potem myśli sobie, no to wtedy nawet pójdzie, zobaczy, które coś tam obiecuje, a inni, którzy się łapią w tym, no to sobie poda mowę, że ma młode dzieci, to starzy jest ważniejsze niż starsi, a wcale, że nie. Bo starsi mogą przekazać wiedzę i czuwają na swój bardzo wyjątkowy sposób, duchowo, bez zaburzenia im aury, nad właśnie chrześcijaństwem, a nie nad ledowo Harry Potterowo głupowatowo. I wtedy taka młoda se idzie, myśli, że może się powołać na to, że młodsi są ważniejsi, wychowani przez durną, durno, durność, durnoty, w stylu życia jeszcze w kościele może zaprzedstawić, to chrześcijanie powiedzą, że to jest podrzędność i do pracy nie z takim intelektem, tak, ale do takiej, żeby nauczyć się do szkoły, chrześcijaństwa w kościele, a na menedżerski nie, bo to zaufanie tak, skoro tak, jeszcze wyczytując, że z premedytacją robiąc to ludziom, to nie, bo tacy to nie. Tacy do pracy i ktoś menedżeruje, pilnuje jak w przedszkolach, że nie zaszkodzi innym, sobie też, bo sobie też może zaszkodzić i sobie szkodzi i taka skomplikowana sprawa. No to jak zabiera ten, swoją psychę załgiwuje, załgiwuje, to potem załgiwuje, potem inny załgiwuje i problem, że nie jest sobą już. No to problem ma tak, to zabiera, tam ktoś wyczuwa, myśli, ma wspomnienia, coś, jak ona to luka. Czuje, że ktoś ma wizję, te wspomnienia, co się ma, powinno mieć w swojej głowa. No i to jest jumanie, zabieranie okultystyczne, ogromne przezło, ogromne, wielkie zło. Tym bardziej, gdy ktoś pracuje na jakaś nauka, sztuka, przygotowanie do płodorodności, do tego, żeby gdzieś wypaść, a taka gdzieś jak w Dublinie mogła załgiwać w ten sposób teren, że te informacje nie są tego osoby, jeszcze chcąc popielić, a dzięki dożywieniu akurat i takich przejściach, że umocniony i mając orient na tyle, na ile, że poruszyć się śmiało do przodu z tym, wiedząc jak powstać do tego, żeby przypomnieć sobie wiele rzeczy, informacji i na drogach też, i w wielu miejscach, i w ogóle, stąd też mądrość ludzi. Na drogach też rozpoznanie wzajemne siebie, żeby i uczestniczenie w Duchu Bożym w tym kościołach też zjawiając się, raportując, dając się odczytać, inni na swój sposób intelektem, wiedząc takie rzeczy w życiu, umiejąc coś przekazać duchem i w odniesieniu do tego, kto w jakiejś sprawie do pomocy od podstaw, ale ukierunkując ku temu, ale że właśnie uświadamiając bez przeciążenia, że i tak do tego dojdzie się, a najlepiej, żeby w ogóle nie musiało, żeby był spokój, w sensie, żeby bez takich głupot, ale że skoro głupoty są, to żeby lepiej być świadomi jak najbardziej tak. No to wtedy odpowiedzialność była ewolucji, a potem skłaniając ku temu, żeby i tak, żeby było zapisane nie tylko Watykan, a i ludzie przecież nie będą zawezwali całego Watykanu, żeby ktoś się zjawił, księdza mogą i jak najbardziej powinni. I tak trzeba będzie postąpić. No to wtedy z całą historią opowieści. Ksiądz tak wyczyta cała prawda. Nawet jak z okultyzmu, ja tak jak papieża to jest spopielałem, a on potem tak po dniach, po dwóch, trzech, z innymi jeszcze dając innym do rozpoznania wielu. Przekaz, informacja i wielu aż wie w urzędach, nie urzędach, ale aż wielu, co to yy, biliony ludzi. I wnioski wyciągnięte i już jest ten czas teraz. No to wtedy tak. Kobieta w ten sposób poczynając, innym zabierając i rozpo- rozpoznając inteligentnie z dziećmi, zgrywając mamusie, Milusie, co taką była, a się stała yy, czymś dziwnym. Patrząc gdzie kogo, no to dziadka spopielić, myślę, jakieś okultyzmować, manipulować, bawić się i rozwija się w tym. Myśląc pewnie, że dzieci przygotuje do tego, że dzieci szkoła i wtedy interes, a ona se przejąć gdzieś jakieś mieszkanie czy coś. I dzieciom taką pracę by zapewniła, że y, nikt by im tego nie odebrał. A może nawet urząd y, polityczny. A jak urząd polityczny, to i wtedy na takim wychowaniu i z taką aurą bycia sobie dyrą dla dzieci i w takim okultystyczmie, a chrześcijaństwie na pokaz, z pierścionkiem i w kościele raz w tygodniu, nic nie mówiąc, nie modląc się nawet, albo tylko ćwicząc się, a i przygotowując się do przed przyjścia do kościoła i po przyjściu inne odzienie, czyli inna osoba, no to i że lepiej takich zawczasu, co jak odczuciem ludzie mają, to właśnie są humanoidzi, że jak mają czucie zachowane, zdrowe życie i styl życia, to właśnie ku temu służyło, żeby rozpoznawać, że jak coś zaburza, to nie uciekać, tylko rozpoznać i po chrześcijańsku, skoro chrześcijańsko się postępuje, to żeby dopomóc rozpoznać i bez ucieczki, innym dać informację, przekaz, a inni od siebie już będą mieli doczytać w odniesieniu do swoja historia wielu miejsc, odniesień czasu i specjaliści też różnego rodzaju i wiedzą jak zaradzać, już będą wiedzieć. I żadne jumanie, bo jak mąż zaprzezwoli żonie rozpoznają coś takiego, jumaniu myślenia innym, to się godzi na to, że dzieciom jego też jumać będą myślenia, a dzieci wtedy, jeśli to w ogóle przebrną, to niezła schiza. Schirzenie, którzy oni, my, tamci, siamci i jedna wielka spierdolina. I wtedy tata spierdolił i dzieci, tata spierdolić nam ewolucja i życie, to, to my cię spierdolić wtedy, ale nie spierdolić tylko już zawczasu teraz, bo po co czekać, te dni to ważne, każdy dzień ważny, każda sekunda. I taka nauka, sztuka od Jezusa Chrystusa, to jest od chrześcijan, którzy Chrystusowi nie pozwalają cierpieć, bo jak cierpi, czyli to cierpienie ludzi, którzy chcą dobrze dla ewolucji, to zajawiają się tacy ojcowie chrzestni, I wiedzą, co robić, żeby spierdoliny nie było we wsi, a tylko to, co stanowi bezpieczeństwo. Amen. W ewolucji. For jump one second.